Mieliśmy możliwość przeprowadzenia redakcyjnego testu ciągnika Farmtrac 9120 DTn.
Nazywam się Krzysztof Krogulecki, reprezentuję firmę Farmtrac z Mrągowa, producenta ciągników rolniczych. Chciałbym przedstawić Państwu w kilku zdaniach nowy model ciągnika 9120. Ciągnik, który tutaj widzimy, jak wszystkie modele Farmtrac, posiada silnik Perkinsa, moc 113 koni, wyposażony w turbinę intercooler, spełnia emisję spalin 3B uzyskaną przez EGR i DPF. Silnik ten cechuje się wysokim momentem obrotowym 450 Nm uzyskiwanym już przy 1400 obrotów, co daje mu bardzo dużą elastyczność. Skrzynia biegów 24x24. Przełożenie zapewnia nam prędkość od 0,5 do 40 km na godzinę. Tylny most i skrzynia zintegrowana razem, producent Carraro. Mamy tutaj dwie prędkości wałka WOMU, 500 i 500 Eco, załączany elektrohydraulicznie. Do wyboru również WOM zależny i niezależny. Tak jak reszta elementów, przedni napęd, blokada załączana jest elektrohydraulicznie. Hydraulika tego ciągnika to pompa o wydajności 50 litrów, rozdzielacz hydrauliczny trzysekcyjny, czyli 6 szybkozłączy plus jedno szybkozłącze zlewowe. Daje tam nam możliwość powrotu swobodnego, olej nie rozgrzewa się. W standardzie w tym ciągniku mamy pneumatykę jedno- i dwuobwodową, komplet zaczepów transportowy, rolniczy i tak zwany zaczep Piton Fix do bardzo dużych obciążeń przyczep tandemowych, rozrzutników obornika. Podnośnik tego ciągnika ma udźwig 4,5 tony. Realizowany jest w oparciu o EHR. Możemy sterować na zewnątrz podnośnik i wewnątrz. Jest tam bardzo fajnie skonstruowany sterownik, który możemy programować wszystkie jego funkcje. Po pierwszej pracy zaprogramowania jednej, dwóch czy trzech maszyn, potem tylko wykonujemy jeden ruch, podniesienie lub opuszczanie i wraca nam do ustawionych pozycji. Układ zawieszenia hakowy ze stabilizatorami, przednia oś również Carraro z blokadą załączającą się automatycznie.
Ciągnik dodatkowo doposażony jest w przedni tuz i przedni WOM. Przedni tuz jest to bardzo masywna konstrukcja. Dodatkowo dołożone są listwy wzmacniające, co usztywnia nam ciągnik, zabezpiecza przed uszkodzeniem zarówno wzdłużnym, jak i na skręcanie. Jest to model największy z naszej stajni, zbudowany z myślą o gospodarstwach średniej wielkości. Ciągnik już do cięższych prac, zarówno transportowych, jak i prac w polu. Ciągnik zbudowany jest na najwyższej jakości podzespołów, ale jest to ciągnik prosty. Dzięki temu dajemy klientowi poczucie bezpieczeństwa, że ciągnik będzie funkcjonalny, że będzie prosty w obsłudze i że będzie bezawaryjny.
Ciągnik ma ładny wygląd, uroku dodają mu przyciemniane szyby. Sporym minusem testowanego ciągnika była jego hałaśliwość, także w kabinie. Producent deklaruje jednak, że obecnie produkowane modele seryjne mają lepsze wygłuszenie i problem ten został rozwiązany. To, co nas zaskoczyło, to proste i łatwe otwieranie maski. Wystarczy pociągnąć bez większego wysiłku za cięgno. Maska spokojnie się unosi. Zamykanie jej także nie wymaga dużej siły, wystarczy lekko ją nacisnąć, a zamknięcie sygnalizuje lekkie kliknięcie zamka. Z łatwością można usunąć kurz i inne zanieczyszczenia z chłodnic. W podobny sposób można otworzyć obudowę filtra powietrza, wyjąć go i oczyścić. Ciągnik wyposażony jest w kamerę cofania. Obraz z niej jest wyświetlany na dodatkowo zamontowanym monitorze po prawej stronie kierownicy. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, przydaje się nie tylko podczas cofania pod maszynę, ale również podczas manewrów i parkowania.